Czekaj, Szymonie, bo jest kanapę wjebał.
Jak to można sobie
Ło! No właśnie nie wiem, ja...
A, zaklinowałem się!
Ty, Szymonie, my znowu trociny wieziemy. Kurwa, kto, kto to wybierał, żebyśmy znowu trociny wieźli?
<clears throat>
Dobra, Szymon.
No.
Jadę po ciebie.
Dobra, seksiaku, dzisiaj się nie ganiamy. Dzisiaj jeździmy obok siebie, będziemy kolegami.
Nie gadaj, że będziemy jeździć przepisowo.
Tak. Kurwa, czerwona.
Nie gadaj, że będziemy jeździć przepisowo.
Tak. Kurwa.
Hamuj, kurwa.
Chuj, nie zdążyłem wyhamować mi.
A, na pasie stoję.
Nie zdążyłem wyhamować mi policzyło. No to chuj, to już jadę. Jak mi policzyło za czerwone, no to...
Nie no, zaczekaj na mnie.
Tempomat włączony na osiem dych.
No.
Tu przyszedł pociąg? A, przyjeżdża na nami pociąg, dobra. Ej, kurwa, my tu skręcamy.
Szymon, zamknij
Słuchaj. Ja po prostu tak mam. Bo nie widzę po tym, po...
Zastanawiałem się, kiedy się skapniesz.
No to się mówi, że zjazd zaraz, a nie. Jak dobry kolega.
Dobra, no po prostu chciałem być okrutny.
Nie są. Kurwa.
Są. Włączyłem na te wycieraczki.
<laughs>
Co ty sobie?
Kurwa, ej, no halo! Nie wywracaj mnie! Co ty mi?
To ty je zacząłeś wywracać! Zablokowałeś nas!
Jadę!
Jedź!
No właśnie próbuję! Kręcę maszyną w prawo. Czekaj, wjazd...
No, ja już jestem ciekaw, skąd są moje kanapki.
Sunę, sunę. Sunę. Pełna moc! Ej, bo... Jak, jakim się zablokowaliśmy? No tu już... O, jedziemy, dobrze. Dziękuję. Jupi!
Upi!
Kurwa, ale mnie na chwilę. <laughs> Ej, chodź, będziemy... Chodź, chodź wyrównaj obok mnie, żeby nikt nie mógł przejechać. Spo, spowolnię trochę.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Będziemy się wlekli <laughs> na awaryjkach.
Że dobra, zaczęliśmy to samo robić.
Znaczy, jak się wrąbiemy.
Ciekaw jestem, kto przejedzie. Ja nie patrzę do przodu, ja patrzę na dwójce do tyłu. O kurwa! <laughs> Ale no kto ciężarówką staje w miejscu na środku autostrady?
Dobra, zwolnię trochę, zaczekam na ciebie.
Co ty wie? On jakieś paliwo jądrowe wiózł i zatrzymuje się na środku autostrady. Nieprawda.
Niebezpiecznie blisko się mnie zbliża, że lepiej będę miał bezpieczne dwie ręce na padzie.
<laughs> No, nie, ja nic bym nie zrobił nigdy tobie. Co ty? Ja bym ci coś zrobił? To jest seks pedałami, seks pedałami.
Kurwa pierdolona awaria silnika, on mnie dogania przez to.
<laughs> Ja pierdolę. Witam w... O kurwa! sto procent uszkodzeń na... <laughs> Dobra, ważne, że jadę do przodu. Kurwa, pięćdziesiąt... Co jest? <laughs> Dobra, no niech będzie.
Nic, lewo i prawo. Lewo, prawo. Dostaję zaćmę, ale trudno. Zacząłem ziewać.
Dostaję zaćmy. A, bo niewyspani jest. <laughs> Dostaję zaćmy. Dostaję zaćmy. Ale chuj. Dobra, podchodzę.
No właśnie nie wiem.
Podchodzę w zakręt. O! Jezu.
Mm.
Jezu, dobra.
Nie wiem, gościu, opierdol z kanapkę w tym tirze, czy co ty tam jedziesz.
<laughs> I cię obudzi.
A teraz dostaję ci nogi.
Czy ja staranowałem? Nie, nie staranowałem znaku. O dziwo.
Kurwa, ominąłem zjazd.
Ja się śmiał ze mnie. Bit of the Rising Sun?
<laughs>
Nie, Don Mateusz mi puszcza do ucha. Bit of the Rising Sun. Of the Rising Sun. Feel the rising sun, feel the rising sun.
Ty! Jechałem siedemdziesiąt w strefie pięćdziesiąt i policja przed, obok mnie na, naprzeciwko jechała, mnie jest ten. <laughs> Co za debile.
Jak nazywał się? Daj mi Dorito, nie przekroczyłem czasu pracy? Minus osiemdziesiąt euro? Was coś boli.
Co?
Znowu zaćma mnie dopada.
A! Yy, bo jest jakby coś takiego, real life, u kierowców, że po jakimś czasie masz pauzę przymusową. Czy chcesz, czy nie chcesz, musisz...
No tak, no to to jest, ale nie obchodzi mnie to, jadę dalej, to tylko trzy i pół godziny drogi.
Za to jest mandat. A będziesz co chwila pieniądze tracił.
Oj, gdzie jest zjazd?
<laughs> Mateusz, moment.
Dawid, zepsuj mnie coś.
Elia.
Dokonasz tego, Dawid, wierzę w ciebie.
Siemano.
Dawid, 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 wjedź mu do rowu.
Co?
Spowoduj jak najwięcej kolizji.
Jej.
Dawid, ma, masz specjalną misję, spowoduj jak najwięcej kolizji.
Okej. Okay.
Nie wiem, wywal mu naczepę czy coś.
Okej. Wjechać w rów?
Czekaj, to ty jesteś tutaj? <laughs> Cringy? Czy to ty?
S. Wywaliłem się. Dobra. Nic nie mów, okej?
Wywaliłeś się. Dobra.
Czemu cię... Aha! Coś mi Dawid ten?
Co?
Czy ty mi... Nie, Dawid!
Ale ja niczego nie zrobiłem!
Czemu ciężarówka leży?
Nie wiem.
Bokiem! W innym miejscu niż była!
Nie wiem.
Dawid!
Tylko dokonał.
Nie wiem.
Dawid, ja nie wyrobię się z czasem, bo mam czas. Nie, mnie cofnie teraz, nie zdążę na ten. Nie zdążę odwieźć to, ten, Dawid. Dawid!
Nie, ja niczego nie zrobiłem!
Ty trolerze ostatni!
Nie!
Nie, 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 ja niczego nie zrobiłem.
No może przez przypadek wjechałem.
No może <laughs> przez przypadek wjechałem, no niczego nie zrobię, no, no, no.
Ale co ja poradzę, chciałem
Chciałeś sobie powiedzieć, ale ty nie umiesz jeździć w Eurotrucku. No to mogę się zapytać, czy możesz, albo zapytać się, jak się jeździ. Ile mam czasu?
Jak on tego dokonał? Jak ty tego dokonałeś, że ty tak szybko to wywaliłeś?
Dobra. Dawid, jak tego dokonałeś, że tak szybko to wywaliłeś, bo Mateusz się pyta.
Nie wiem.
Jaką kombinację przycisku, przycisków zrobiłeś? Nie wiem, w co wjechałeś? Ciężarówka jechała bokiem.
Wjechał, wjechał w rów.
Tak.
Ej, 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 stój, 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 stój. Ej, to było clean. To było clean. To było ładne. Zaimponował mnie żeś pan, panie Paździoch.
A, widziałeś. Mogę cię potrącić w tym stanie?
Nie, tutaj jest strefa szaleniec.
<laughs> Staro szalenie.
Tu jest security officers. Tu może być obraz.
Mhm.
Tu może być obraz. Tu może być obraz.
O, ty rysujesz! Jak ty rysujesz?
Tu może być obraz, tu może być obraz.
Kontrol, kontrol lewy.
No, i generalnie tak. Tu.
<laughs> Wiedziałem.
Więc tak. Yy, można wejść na dach. Można wejść na dach, ale to razu odradzam. Tu może być jeden ochroniarz. A nie, sorry, nie tutaj. Yy, w lobby.
Dobra, z tego co zrozumiałem.
W lobby jest jeden ochroniarz, którego trzeba
Mhm.
W lobby jest jeden ochroniarz, tak?
zlikwidować.
I my go mamy tam zabić.
W lobby jest jeden ochroniarz i czasami, i czasami przychodzi do niego jeden, więc trzeba... Najlepszy moment
Którędy wchodzimy?
Jeden, czasami dwóch.
na...
Co, wchodzimy, wchodzimy Fire Exitem toaletami?
Którędy wchodzimy? Tak, wchodzimy Fire Exitem toiletami, od razu wchodzimy do E, bo w E może być obraz. I
Okej.
Jaki obraz?
szybko, z... no szybko zgarniamy obraz i spierdalamy.